Hej, witam was w tym odcinku z serii Strzelmy Sobie Randomka. Dzisiaj chciałem wam pokazać bitwę na żywo M103. Dlaczego M103? Widzicie, no to odpowiedź tutaj jest bardzo prosta. Czołg ten odkupiłem, ponieważ był turniej 1 na 1 o 22:30 na ESL-u. Taki, można powiedzieć tak, o takiej późnej porze, ponieważ to taki night cup, taki zasadzki, tak jakby niespodzianka cup turniej, gdzie mogło uczestniczyć maksymalnie 302 graczy. Było tych graczy troszeczkę mniej mimo wszystko, ale nie zmienia to faktu, że po prostu turniej był dla mnie udany, ponieważ wygrałem. Nagroda główna to było 5,5 tysiąca golda, więc jestem z siebie zadowolony pod tym kątem. I tak naprawdę nie przegrałem żadnej rundy, no, nawet w finale nie przegrałem żadnej rundy M103. Tam grałem z różnymi czołgami z IS-8, walczyłem przeciwko IS-owi 8, przeciwko E50, przeciwko T54, ale mówię, żaden z tych czołgów nie zagroził mojej M103, która spisywała się bardzo dobrze ogólnie tak naprawdę. No i główny mankament był taki, że pociski kumulacyjne na te złote wchodziły często za zero w medy lub też w gąsienice od boku, czy to za bok IS-8 za 0, bo ruskie mają taki magiczny pancerz, który łapie te kumulacyjne pociski jak mało który. No i to było troszeczkę problematyczne, ale jak ładowałem zwykłe, to wtedy było całkiem dobrze. Także teraz bitwa na żywo, no wiadomo, to nie jest to samo co 1 na 1, ale mimo wszystko M103 zawsze było fajnym. M103 był fajnym czołgiem, więc liczę, że uda mi się zagrać dobrą bitwę. Także okej. Jeżeli chodzi o statystyki tej maszyny, to tutaj 1850 HP, to jest nic nowego. Penetracja na najlepszym dziale to 258 mm, damage 400, to troszeczkę gorsze działo i jakie to lepsze mają tyle samo tego damage'a. To jest 120 oczywiście. Także celność działa i szybkość celowania jest jak najbardziej w porządku, nie są to jakieś przerażające statystyki, chyba 0,37 to jest celność na 100 metrów, a czas celowania to jest 2,3 sekundy bodajże. A teraz z głowy mówię wam, porównywałem, w ogóle ciekawostka. Uważałem, że dwa czołgi będą najlepsze na dziewiątych tierach, jeżeli chodzi o ten turniej. Rozważałem dwa wybory, Conqueror i M103. Dlaczego Conqueror? Conqueror ma więcej HP, ma szybciej ładujące działo, ma celniejsze działo, ma szybciej celujące działo, ma Tak naprawdę tylko no, gorszy pancerz, ale na M103 także tego pancerza nie ma jakiegoś super epickiego w niektórych miejscach. Prawda jest górna płyta całkiem dobrze opancerzona, ale wieża, to te boczki tutaj, tutaj ten boczek, tutaj jest lewej boczek, no to jest papier, tak, to jest papier, ile przedziału się tam wbija bez problemu, no ale zawsze coś, prawda? Więc M103 wybrałem dlatego, że jest bardziej uniwersalne, no i ma potencjał na dinga jakiegoś, prawda? Dlatego M103 wybrałem. No i chyba M103 jest jeszcze szybszy, więc to też jest jakiś tam atut, prawda? Na złocie i jeszcze jedna rzecz, M103 ma akumulacyjne na złocie, a Conqueror ma podkalibrowe. To się wydaje, że to nie ma dużego znaczenia, ale tak naprawdę ma bardzo duże, uwierzcie mi, w tej sprawie. T44 tutaj jak widzimy na cooldownie jakoś, nie wiem co on próbuje, nie no nie jest na cooldownie, w końcu widzę kadłub, tak? Także tutaj coś kombinuje, ale nie wyjdzie mu, mówię wam. No już widzicie efekty takiej jazdy. Próbuję się schować, ale to jest beznadziejne, już mógłby uciec. Lepiej by na tym wyszedł, na pewno. Jak widzicie, działo nie jest najgorsze. Całkiem dobrze mi się nim strzela. Dobra. Nara. Żółwik, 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 żółwik. To jest mój znienawidzony wróg. Nigdy nie wiem, jak się za to zabrać, jak to zniszczyć, prawda? Wróg dla mnie najtrudniejszy. Jest WZK, ale trafiłem wieżę mu, no to bez skutku wiadomo. A, schowany ze skałą chyba nie wjedzie, bo się mu zebrało za bardzo, teraz już będzie grał ostrożniej. No, niestety ani w żółwika nie trafiłem, ani w M103 nie trafiłem. No tutaj nie dopisało mi szczęścia. Albo RNG, jak to woli. Mamy tutaj taki krzaczek malutki, ja troszeczkę próbuję go wykorzystać jako jakąś osłonę, ale to jest wiadomo, czysto znikomy wpływ, tak, na kamuflaż. Raczej tak tak z przyzwyczajenia korzystam z tego jakiegoś krzaka malutkiego. Jakby te drzewa powalić, to może wtedy byłoby lepiej z tym kamo. Ale chyba nie ma kamo od krzaka, a nie od... Znaczy od krzaka, Boże. Od drzewa teraz połamanego już nie pamiętam. Dobra. Spytam strzela blinda jednego, żeby zobaczyć świecę. Oni tak troszeczkę kombinują coś tam, więc wypadałoby pomóc sojusznikom, ale z drugiej strony, no, Waffentrager to nie są przelewki, tak? To nie są przelewki. No i będę na pewno podejmował decyzję jakąkolwiek bardzo ostrożnie. Żółwik przejechał, zobaczcie. Dobra. Wychylę się tutaj, zobaczę, czy mam żarówkę. Żarówy nie mam. Zaświecony oczywiście, w sensie tym.
Object tutaj sobie przejechał i na razie nie narzeka. Nie, jest, jest, zobaczcie, jest 3-4. Ciekawe, czy mnie widział, ale chyba nie. Chyba mnie nie widział i to może być duży plus, ponieważ zaraz powinien wyjechać. Jak go zaraz obiekt zaświeci... A, nie zaświecił go. Szkoda, szkoda. No może teraz. O! O! Waffentrager. Tu nie ma żartów, trzeba się schować, póki się da. Zaraz tak Waffentrager komuś tam wyjedzie na twarz, to... O Boże. No jechałem, jechałem, ale zobaczcie. Arta ma farta. Ładnie jej wylosowało damage swoją drogą. Kurde, chłopak ma to dużo szczęścia. Same granie artą powinien stracić całe szczęście na do końca życia. Dobra, dostał. Chociaż tyle dobrego, że już nie strzeli więcej. Ale no teraz mówię, teraz się boję wyjechać na cokolwiek, bo już mam za mało HP. Co by tu zrobić? No bym tego Waffentragera albo T4 chciał upolować, ale... Muszę tak tutaj też ostrożnie, bo się świeca, zobaczcie, co mi zaświeca. Świeci znaczy, w sensie tym. No, tam jest M103. No. Chudowno nie zrobię, bo kurna wieży nie mogę, działa nie mogę opuścić. Co jest kurna, to jest amerykański czołg czy chiński kurna? Bo opuszczę działo jak chiński. Nie przyznaję się, że to jest czołg amerykański kurna. Sorry Vera, ale Amerykańcy opuszczają wieżę. Działo kurna, co ja mam z tą wieżą? To nie wiem. No zobaczcie już. Tamci pomierali. To zostaje tylko ten T4 tak naprawdę, no. Co więcej tutaj upoluję. Same ogryzki. Dobra. Ale mnie przebił, a kurde skubany. Dobra. No szarta oczywiście nie trafiła. No mam nadzieję, że M103 tutaj, dobra, zdjął go obiektem. O kurna, nie poszło mi dobrze, nie poszło. O i 4 ma sporo HP, zobaczcie. Jakby dojechać tam zaraz, to może... No, załaduję zwykle powinien sobie dać radę, jak się dingnę. A dobra, zrobię tak, że drugi będzie złoty, jak się dingnę za pierwszym razem, to będę kombinował. O, zdjął na Waffentragera. Kurna, jak pancer na fullu prawie. Uuu. Czyli tutaj można jeszcze sporo zrobić, ale też można łatwo zginąć. To jest towarzystwo, które na pewno jest bardzo, bardzo groźne.
Dobra, jeden zdjęty. Czy jak pancer ma pocisk? Nie ma. Puść mi, kurna, koleś, on nie ma peski. Za długo ładujesz. Ja pierdzielę i teraz bym mógł dwa strzały oddać. O, zobaczcie, widzicie, co tym obiektem, człowieku, robisz? Czy ty widzisz, że on przecież cię spaziuje? Co za koleś. No i jeszcze nie blokuje teraz. Kurna, no nie wierzę. Co za człowiek. Ładuje 15 kurna sekund. Po czym jeszcze ma problem, żeby dać trochę miejsca, kurna. Dobra. Wjechałem w niego, prawda, kurna, tylko że zebrał za 1000, powinien zginąć. Miał farta, że przeżył. Jakby lepiej wylosowało, jak pan zrobi, to by pufnął. Powinien po prostu się cofnąć i schować, dać strzelać mi po... Ja mam szybszy reload. Ale no wiadomo, chciał do siebie damage, ale miał farta, że przeżył, tak no. Teoretycznie z punktu widzenia samolubnego gracza, takim jakim ja jestem czasami, nie ukrywam, lepiej było, żeby sobie został tam, prawda? Ale mógłby zginąć, gdyby jak pancer miał więcej szczęścia. Więc teoretycznie decyzja zła, bo zbyt ryzykowna, ale mu wyszło, no. Zarobił, zarobił. Jeżeli patrzeć tak jakby pod niego grę, no to oczywiście to jest plus. Ja też mogłem w niego nie wjeżdżać, ale kurna, myślałem, że racjonalny człowiek się cofnie po prostu. Kto by chciał ryzykować śmiercią tak pancera. A widzieliście, ile ładował tym obiektem, a ile jak pancer. Dobra. Mniejsza z tym, mniejsza z tym obiektem, mniejsza z tym, jak on zagrał. 1700 prawie expa. Całkiem dobrze. 3600 damage'a, 500 tutaj uszkodzeń zablokowanych przez pancerz i 1500 po spocie, po gąskach i tym właśnie podobnym. Więc chyba niezły wynik jak na M103. Mówię, ja tym M103 bitwę w swoim życiu zagrałem prawie wcale. Dobra, może tak wejdę. Ile ja tych bitew zagrałem? No więcej niż dwie to już jest jakiś atut, tak? Kurde, to 9, 5, 3 bitwy. M103, M103. O. No nie ma tutaj za bardzo tego czołgu, nie wiem czego. Tu gdzieś on jest? Gdzie on kurna jest? Dziewiąty, dobra, wezmę tak. Znajdę. Najszybciej. Dobra, dziewiątki. Jest. 273 bitwy, no. Tylko co jest taki jeden problem, moi drodzy, że te statystyki są podane, ale w czołgu T34. T34 kiedyś było dziewiątym tierem i ja farmiłem tą linię to 30, bo kiedyś T30 była też 10. heavykiem, ale oni to wszystko pozamieniali i tak naprawdę no to To jest chyba moja pierwsza bitwa M103 w randomku, tak naprawdę, z tego co sobie przypominam. Pamiętam, że jak prowadziłem M103, to od razu go sprzedałem. Więc to jest moja pierwsza bitwa w randomku na moim koncie, ale według statystyk 273. No nawet statystyki mam takie słabe, no to przecież widać od razu, że to nie jest ten czołg. Ten czołg no, rządzi, a T34 kiedyś było krapem tak naprawdę przy tym, co teraz jest tutaj. No ale nieważne. Także ja dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że bitwa M103 się wam podobała. Pa, pa.